Prezenty, prezenty, prezenty. Któż nie lubi ich dostawać, a właściwie to trzeba byłoby zrobić debatę, czy fajniej jest dostawać, czy fajniej jest dawać prezenty. Ale nie ma nic przyjemniejszego, jeżeli dajesz komuś prezent, który jest trafiony w gusta tej osoby. I dzisiaj właśnie o tym temacie, o temacie prezentów. Dlaczego w środku listopada temat prezentów? To bardzo proste, ponieważ dzisiaj zapowiadałam, że mam dla Was niespodziankę, mam dla Was coś wyjątkowego, mam dla Was informację, która myślę, że zainteresuje niejedną osobę. Dzień dobry, dzień dobry, już widzę, że ze mną się tutaj łączycie. Wspaniale, że ze mną jesteście na żywo. Jeżeli nie możesz zostać tutaj na żywo, to chcę, żebyś wiedziała, że to nagranie będzie zapisane i w każdej chwili będziesz mogła do niego wrócić. A dzisiaj właśnie o prezentach z okazji świąt, chociaż wiem, że jest środek listopada, ale do tych świąt wiele osób lubi się dużo wcześniej przygotować, więc ja dzisiaj na czerwono, trochę jak Mikołaj, bo ja mam dla Was też prezenty. To Twoja decyzja, co zrobisz z tym prezentem. Mam dzisiaj dla Ciebie 6 zestawów. 6 zestawów, które chciałam Ci zaproponować. Wśród tych zestawów odnajdziesz coś dla siebie, a być może odnajdziesz też coś dla kobiety, która jest bliska Tobie, bliska Twojemu sercu, albo z rodziny, albo z pracy, może jakaś przyjaciółka, sąsiadka, nie wiem z kim i z kim się obdarowujecie wzajemnie, ale mam nadzieję, że wśród tych zestawów, które przygotowałam dla Ciebie na dzisiaj, będą takie, które ucieszą Cię bardzo i prywatnie, i też w stosunku do innych osób. No to zaczynamy. Pierwszym zestawem jest kompleksowy i prestiżowy zestaw, pełen zestaw, właściwie to pełen system pielęgnacyjny. Wiele już o nim opowiadałam, szczególnie w zeszłym tygodniu opowiadałam Wam o produktach z tego zestawu. To są 4 produkty. Cudowny zestaw, bo o nim mowa, tak właśnie się nazywa. Cudowny zestaw, w którego w skład wchodzi tutaj od lewej strony mleczko 4 w 1 albo żel, jeżeli mówimy o cerze tłustej lub mieszanej, krem na dzień, krem na noc i krem pod oczy. To jest kompleksowy system pielęgnacyjny, system, który zadba o Twoją skórę. Nie tylko dokładnie ją umyje i nawilży, ale on działa też przeciwstarzeniowo. Skóra dzięki niemu ma mnóstwo blasku, skóra nie jest szara, ale jest właśnie pełna blasku, wypłycają się zmarszczki mimiczne, skóra po prostu wygląda przy nim pięknie. Dziewczyny, nie chcę się tak trochę się motam w tych zestawach, ale nie chcę za dużo o nich opowiadać, bo każdego kolejnego dnia będę chciała Wam bardziej przybliżyć właśnie te produkty, będę chciała Wam więcej o nich opowiedzieć, więc system pielęgnacyjny, cudowny zestaw do cery suchej i normalnej albo do cery tłustej i mieszanej. Taki zestaw kosztuje tradycyjnie 455 zł, wystarcza na 4 miesiące, 4 miesiące pełnej pielęgnacji codziennie rano i wieczorem.
Ale jeżeli mówimy o prezentach, to do tego zestawu, jeżeli decydujesz się teraz na zakup tego zestawu, to mam dla Ciebie coś wyjątkowego. Serum z witaminą C plus E. Serum z witaminą C plus E to jest witamina młodości. My tak o niej mówimy, że to jest witamina młodości. To jest serum, które ma za zadanie wyrównać koloryt, uszczelnić naczynia krwionośne. To jest serum, które przywraca blask Twojej skórze i zachowuje na dłużej młodzieńczy wygląd. I cena tego serum to jest 266 zł. Więc gdyby połączyć te 5 produktów, kompleksowy system pielęgnacji, w taki prestiżowy system do pielęgnacji, jego wartość byłaby 721 zł. A ja dzisiaj chciałabym, żebyś kupiła cudowny zestaw, a serum z witaminą C plus E, które ma wartość 266 zł, dostajesz w prezencie, czyli płacisz tylko i wyłącznie za tubki, za te 4 tubki, 455 zł, a serum jest w prezencie. Możesz cudowny zestaw podarować komuś, serum zostawić sobie, albo to może być dla Ciebie jako prezent właśnie na gwiazdkę, to może być dla Ciebie coś wyjątkowego, co sama możesz sobie sprezentować, albo bliscy mogą sprezentować Tobie. To do Ciebie należy decyzja, jak ten zestaw rozdysponujesz, ale zdecydowanie, zdecydowanie fajna jest to oferta. Kolejny zestaw to jest, słuchajcie, chyba mój ulubiony z tych wszystkich przygotowanych tutaj. To jest zestaw, który nazywa się Śnieżne Diamenty, ponieważ jego oprawa graficzna jest w dużej mierze właśnie jasna. Śnieżne Diamenty to jest zestaw Clinical Solutions. Clinical Solutions, czyli nasz wielokrotnie, wielokrotnie nagradzany zestaw z retinolem. Retinol, słuchajcie, ja tutaj w ogóle stworzę Wam też całą serię faktów i mitów dotyczących retinolu, ponieważ retinol, mam wrażenie, że cuda działa na skórze twarzy. Twarz jest niesamowita po prostu po tym produkcie, po tej serii dwóch produktów. To jest retinol w czystej postaci półprocentowy i emulsja kojąco regenerująca, którą właśnie używa się w komplecie z tym retinolem. Co on takiego tworzy na skórze? No przywraca ustawienia fabryczne skóry zdecydowanie. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, co mam na myśli, mówiąc przywraca ustawienia fabryczne skóry, to wyobraź sobie, że Twoja skóra jest dzisiaj dotknięta czasem, ale można to cofnąć. Czasu nie cofniesz, ale możesz cofnąć zmiany, które dokonały się pod wpływem tego czasu właśnie na Twojej twarzy. Czyli wyrównane kolory, to likwiduje przebarwienia, dodaje blasku, dodaje jędrności i elastyczności Twojej skórze, ponieważ pobudza do pracy kolagen i elastynę, które są rusztowaniem Twojej skóry, rusztowaniem, czyli ta skóra jest bardziej napięta, taka jędrna, taka bardziej sprężysta. Likwiduje przebarwienie, ale przede wszystkim spłyca zmarszczki. Te drobne linie i zmarszczki retinol w ogóle usunie, a spłyci te głębokie bruzdy, te głębokie linie i zmarszczki, które czas po prostu pozostawił na skórze Twojej twarzy. Zestaw Clinical Solutions kosztuje 519 zł, Ale do niego, i właściwie tyle będziesz płacić za zestaw, ale do niego mam dwa gratisy, aż dwa. Rewelacyjny, rewelacyjny booster. Booster to jest taki shot witaminowy dla organizmu, dla naszej skóry. Ten booster, który akurat jest dedykowany w prezencie w połączeniu z zestawem retinolu Clinical Solutions, to jest booster nawilżający z kwasem hialuronowym i ceramidami. Tu w składzie są dwie cząsteczki kwasu hialuronowego. Cząsteczka mała i cząsteczka duża kwasu hialuronowego. To chodzi o to, że kwas hialuronowy zawarty w tym boosterze, on nie tylko pozostawia nawilżenie i utrzymuje nawilżenie na skórze Twojej twarzy od zewnątrz w tej wierzchniej warstwie, ale ta drobna cząsteczka kwasu hialuronowego wnika głęboko, głęboko w kolejne warstwy skóry i utrzymuje nawilżenie tam głęboko w skórze. Także cześć Weronika. Także boostery kosztują 129 zł, a Ty przy zakupie Clinical Solutions dostajesz go w prezencie. Kupujesz tylko Clinical Solutions i booster jest dla Ciebie w prezencie. Booster nawilżający, intensywnie nawilżający, bo przy kuracji retinolem właśnie produkty nawilżające jak najbardziej, tak i jak najwięcej tych produktów. Także gratis 129 zł jest w prezencie dołączone. Ale to nie koniec, bo jest jeszcze drugi gratis i tym drugim gratisem jest tonik podbijający nawilżenie skóry. Więc kupujesz Clinical Solutions, dostajesz już jeden gratis i drugi gratis, tonik podbijający nawilżenie skóry z kwasem hialuronowym, z ekstraktem z mirtu zwyczajnego, czyli tonik, który nie tylko, że podbija nawilżenie, no bo kwas hialuronowy to przed chwilą o nim mówiłam, ale ekstrakt z mirtu zwyczajnego dodatkowo jeszcze obkurcza Ci pory i dodatkowo reguluje wydzielanie się sebum, więc Twoja buzia będzie zmatowiona, a będzie nawilżona. Tonik kosztuje 88 zł, plus booster 129 zł, ponad 200 zł w prezentach przy zakupie samego retinolu. No więc teraz podsumowanie. Płacisz 519 zł, ale wartość kosmetyków, które dostajesz w tym białym zestawie, to jest 765 zł. 765 zł, 250 zł tak naprawdę masz tutaj w prezencie. To jest taki zestaw, słuchajcie, jak kiedyś oglądałaś moje nagranie na temat retinolu, ja bardzo dużo mówię o retinolu, ponieważ ja jestem ogromną fanką tego zestawu. Jeżeli kiedykolwiek słuchałaś tego, o czym ja mówię właśnie z retinolem, to jest po prostu... To jest takie trochę spełnienie marzeń. Jeżeli zastanawiałaś się, czy kupić, czy nie kupić, to teraz, jeżeli właśnie kupisz ten zestaw, to dodatkowo dostajesz dwa gratisy, więc kiedy jak nie teraz. A słuchajcie, produkty są do wyczerpania zapasów, więc tutaj nie ma czasu na zastanawianie się.
Kolejnym hitem, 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 właściwie to drukowanymi literami powinnam napisać, to jest niesamowity zestaw, który kiedy prowadzę projekty piękne, kiedy prowadzę metamorfozy, czyli kobiety dołączają do mojego projektu takiego wirtualnego, dostają ode mnie paczuszkę skomponowaną pod ich potrzeby skóry, tam jest pełen system pielęgnacyjny, oznacza to, że jest produkt do mycia, krem na dzień, na noc, pod oczy, jest tonik, jest produkt złuszczający, jest maseczka, jest podkład, tam jest też podstawowa lekcja makijażu i po tym projekcie kobiety bardzo, bardzo zachwycają się właśnie produktem złuszczającym i bardzo często właśnie tym produktem jest mikrodermabrazja w tych zestawach. Dziewczyny, i kolejny, trzeci zestaw to jest zestaw właśnie z mikrodermabrazją, której cena katalogowa to jest 265 zł. Czy byłaś kiedyś w gabinecie u kosmetyczki na zabiegu mikrodermabrazji? Co takiego mikrodermabrazja robi? Dzień dobry, Krysiu, masz i jest super. Krysiu, a masz mikrodermabrazję i mikro jest super? Mam nadzieję, że o tym zestawie piszesz. Dziękuję Ci w ogóle, że napisałaś. Krysia tu potwierdza moje słowa. W każdym bądź razie mikrodermabrazja to jest zestaw, który rewelacyjnie złuszcza Twoją skórę. Proces odbudowy, odnowy skóry trwa 28 dni, ale nie możemy czekać, aż ta skóra się wymieni u nas, trzeba ją złuszczać. Po co jest to złuszczanie skóry twarzy? No po to, żeby cała pielęgnacja, którą później aplikujesz, którą później fundujesz swojej skórze, żeby ona dużo głębiej wnikała w kolejne warstwy skóry, żeby dużo szybciej się wchłaniała i żeby dużo lepiej działała. Mikrodermabrazja, jeżeli kiedykolwiek byłaś w gabinecie u kosmetyczki i robiłaś zabieg mikrodermabrazji, to wiesz, że jednorazowy zabieg nie pomoże i nie zdziała jakichś spektakularnych efektów. Ty wiesz, że potrzebujesz całej serii. Zresztą kosmetyczki zawsze o tym mówią, że jest potrzebna cała seria, że nie skupiaj się na jednym zabiegu, bo on nic nie spowoduje, tam po prostu potrzebujesz kilku takich wizyt. Kosmetyczka w gabinecie złuszcza Ci skórę twarzy specjalną głowicą diamentową, przykłada ją do skóry albo twarzy, albo tutaj dekoltu, albo na przykład na plecach, po to, żeby pozbyć się przebarwień, albo po to, żeby właśnie ta skóra została złuszczona. Czasami też należy ją złuszczyć po to, żeby drobne niedoskonałości, które na niej są, po prostu, żeby się ich pozbyć. No i te zabiegi, one są dosyć kosztowne przy takich cyklach, trochę to nas kosztuje. A tutaj zabieg 265 zł, który właściwie to można by powiedzieć chyba nawet nie jest ceną dwóch zabiegów w gabinecie kosmetycznym. Wystarczy Ci na czas prawdopodobnie co najmniej 2 miesięcy przy założeniu, że 2 razy w tygodniu używasz mikrodermabrazję. Są dwa składniki tego zestawu. Głównym składnikiem jest peeling w tubie, peeling z dodatkiem korundu. W gabinecie mikrodermabrazja jest prowadzona przez głowicę diamentową, ale tutaj w tym takim zabiegu domowym jest peeling z dodatkiem korundu. Korund jest minerałem, który jest jednym z najtwardszych, właśnie zaraz po diamencie, który perfekcyjnie wypoleruje skórę Twojej twarzy. I dziewczyny, to jak kobiety po moim projekcie, jaki one dają mi feedback, jak one opowiadają, że po prostu skóra jest gładka jak pupa niemowlaka i to jest po prostu najlepszy opis tego. Ja nawet nie będę wysilać się, żeby jakoś inaczej Wam opisać. Skóra twarzy jest gładziuteńka, jest mięciusieńka, to jest po prostu wręcz niesamowite. Ma otwarte pory, ponieważ z tych porów mikrodermabrazja wybija zanieczyszczenia, usuwa te nadmiary skóry, która tam się zgromadziła, ale też oczyszcza gruczoły łojowe, ale później trzeba to wszystko podomykać. Szczególnie jeżeli masz problem z otwartymi porami, z szerokimi porami, te pory są takie problematyczne, widać je gołym okiem, to idealny będzie dla Ciebie drugi etap właśnie mikrodermabrazji, to jest serum. Serum domykające pory, minimalizujące pory. Możesz je stosować w połączeniu z mikrodermabrazją, najpierw peeling, potem domykasz pory, ale możesz też to serum stosować codziennie, szczególnie rano, przed zrobieniem makijażu, przed wyjściem z domu, żeby podomykać Twoje pory, jeżeli to jest Twój jeden z głównych problemów. Także zestaw kosztuje 265 zł, ale oczywiście mam do niego dla Ciebie prezent. Prezentem jest krem przedłużający nawilżenie skóry. Wartość tego zestawu to jest 392 zł. Ty płacisz 265 za samą mikrodermabrazję, a krem o wartości 127 zł jest dla Ciebie w prezencie. Krem przedłużający nawilżenie, co to takiego jest i dlaczego on jest taki ważny? Bardzo niedoceniany, dziewczyny, to jest bardzo niedoceniany. Krem przedłużający nawilżenie skóry jest o bardzo lekkiej konsystencji, jest niczym takie mleczko. To jest krem, który możesz stosować wieczorem po swojej rutynie pielęgnacyjnej, ale możesz też wspomóc swój krem na dzień lub na noc właśnie dodatkowo tym kremem. Jeżeli Twoja skóra jest ekstremalnie sucha lub odwodniona, jest to jeden z nielicznych produktów, których szczególnie przy cerze odwodnionej możesz stosować, wręcz nawet powinnaś stosować, nie tylko na skórę twarzy, czyli najpierw nakładasz ten krem przedłużający nawilżenie skóry, a potem na niego aplikujesz krem z filtrem, krem na dzień albo krem regeneracyjny taki na noc i już Twoja rutyna pielęgnacyjna jest zakończona, albo ten krem stosujesz dodatkowo jako nawilżenie bardzo cienkiej, bardzo wrażliwej skóry szyi i dekoltu. Ten krem jest rewelacyjny do skóry szyi i dekoltu. Jego taka delikatna, leciutka konsystencja idealnie sprawdza się właśnie na te delikatne partie ciała, gdzie ta skórka jest taka cieniuteńka, On zatrzymuje nawilżenie właśnie w tych partiach, gdzie ta skóra jest najcieńsza, a gdzie najszybciej nam odparowuje nawilżenie z naszej skóry, jeżeli mówimy tutaj o tej górnej części, najszybciej przy oczach, z szyi i z dekoltu, bo tam jest skóra po prostu najcieńsza, więc to jest krem, który zatrzymuje nawilżenie w Twojej skórze i w połączeniu z zestawem do mikrodermabrazji jest gratisem. Płacisz tylko za mikrodermabrazję, a to jest gratis do tego zestawu. Jeżeli zastanawiasz się, dla kogo jest to zestaw, to to jest zestaw dosłownie dla każdej kobiety, która lubi o siebie dbać i lubi coś dodatkowego i jeżeli wiesz, że ona i tak pielęgnuje swoją skórę twarzy, to przypuszczam, że zestawu do domowej mikrodermabrazji po prostu nie ma. Dziewczyny albo chłopaki, jeżeli mnie słuchacie, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie kosmetyków, to piszcie tutaj, pytajcie tutaj. Jeżeli czujesz, że tutaj jest jakaś wartość albo fajne rzeczy pokazuję, są w świetnych cenach, to udostępnij to nagranie. Może ktoś jeszcze będzie miał ochotę z tego skorzystać. Słuchajcie, i teraz to były trzy takie zestawy, duże zestawy, które są dotyczące właśnie pielęgnacji, są związane z pielęgnacją, ale to nie wszystko, bo mam dla Was jeszcze kolejne trzy, mniejsze i właściwie to są bardzo uniwersalne zestawy. Możesz taki zestaw, o których za chwileczkę powiem, sprezentować koleżance albo mamie, albo teściowej, nawet jeżeli, albo siostrze, nawet jeżeli nie wiesz, co jej kupić, to gwarantuję Ci, że jeden z tych trzech, o których za chwilę opowiem, po prostu będzie trafiony w dziesiątkę. No i dobrze, kolejnym produktem jest, kolejnym zestawem jest po pierwsze krem pod oczy. Która kobieta nie chciałaby, żeby jej spojrzenie było świetliste, pełne blasku, żeby upływ czasu właściwie nie był widoczny w okolicy skóry właśnie na jej oczach. Krem, o którym mówię, to jest krem przedłużający, to jest krem przeciwzmarszczkowy z takiej serii Time Wise. Seria Time Wise to jest seria, która z angielskiego oszukać czas, zatrzymać czas. To jest seria, która ma opatentowany taki system pielęgnacyjny Volufiirm. Ten system ma kapsułkowany resweratrol, ma witaminę B3 i peptydy. To, co on zostawia na skórze, to jest niesamowita gładkość, niesamowita miękkość. Dodatkowo krem pod oczy ma ekstrakt z alg, czyli on utrzymuje nawilżenie, ponieważ tak jak powiedziałam, skóra w okolicy oka jest najcieńszą skórą, zaraz od razu tutaj po skórze szyi, jest najcieńszą skórą właśnie w okolicy naszej twarzy i stamtąd najszybciej ucieka nawilżenie. Dodatkowo skóra w okolicy oczu jest skórą, która najbardziej jest podatna na naszą mimikę. Tak, bo właściwie zmarszczki, które się pojawiają, to pierwsze, gdzie pojawiają się zmarszczki, to właśnie w okolicy oczu i to są tak zwane, tak mówimy, kurze łapki. Że to są kurze łapki, one tutaj się pojawiają, no bo ta mimika powoduje, że te mięśnie cały czas nam pracują, one bardzo często pracują, nieważne czy mrużysz oczy, czy się śmiejesz, czy jesteś zła, ale tutaj w tych okolicach właśnie oczu zmarszczki pojawiają się najszybciej.
Ten krem zaczyna prasować te zmarszczki, ale dodatkowo działa niczym ogórek, tak jak kiedyś nakładało się ogórka na oczy po to, żeby rozświetlić spojrzenie, po to, żeby usunąć nie przebarwienia, tylko te takie siniaczki, zasinienia w okolicy oka, to ten krem rozświetla spojrzenie i usuwa właśnie zasinienia. Stosujesz go 2 razy dziennie, rano i wieczorem. I ten krem kosztuje 147 zł. 147 zł luksusowy krem pod oczy. Każda kobieta potrzebuje kremu pod oczy, więc to będzie trafiony prezent. A jeszcze będąc przy spojrzeniu, cena zestawu to jest 147, ale będąc przy spojrzeniu, prezentem jest płyn do demakijażu oka, więc to jest taki zestaw po prostu, nazywa się Miej oko na Święta. Na Miej oko na Święta, bo to jest zestaw po prostu pod oczy. Płacisz za krem, a beztłuszczowy płyn do demakijażu, który kosztuje 93 zł, jest prezentem do tego zestawu. Wartość 240 zł, ale Ty płacisz 147. Beztłuszczowy płyn, o nim nie mogę przejść tak nic nie mówiąc, o nim też muszę wspomnieć. Na sympozjum okulistycznym został wyróżniony jako jeden z bardziej delikatnych płynów do demakijażu oczu. Po pierwsze, jest bardzo skuteczny w swoim działaniu, rozpuszcza makijaż nawet ten, który jest wodoodporny, więc wodoodporny tusz, wodoodporne i zastygające kredki do oczu również rozpuści. Bardzo szybko działa, ale to, co jest najważniejsze, on jest w formule beztłuszczowej, chociaż jest dwufazowy. Widzisz, tutaj fazy są rozdzielone, żeby go użyć wcześniej trzeba go zmieszać, on wtedy robi się taki biały i wtedy jest gotowy do użycia. To jest produkt, który ma formułę beztłuszczową. Kiedy widzisz pod formułę beztłuszczową i czy ona w ogóle jest ważna i o co takiego chodzi? Formuła beztłuszczowa tego produktu, po pierwsze, kobietki, które mają klejone rzęsy. Nie wiem, czy wiesz, bo jeżeli Ty nie kleisz rzęs, albo jesteś mężczyzną i nie masz pojęcia, że właściwie tutaj trzeba zwracać uwagę na dobór kosmetyków, to przy klejonych rzęsach, to, że ten produkt do demakijażu jest beztłuszczowy, jest fenomenalny, dlatego, że nie rozkleja tych sztucznych rzęs i one są nienaruszone, a makijaż jest zmyty do zera. Po drugie, pielęgnuje okolice powieki, a po trzecie, kiedy robisz demakijaż właśnie tym produktem, nie ma tego takiego tłustego filmu na gałce ocznej, że czasami trzeba rozmrugać te oczy, żeby taka zasłonka tłusta nam po prostu się zmyła, więc tego tutaj przy tym płynie nie ma, a jest skuteczny w działaniu. Julka mnie pyta, po ile jest. Julka, co po ile jest? Jeżeli mówimy o tym zestawie, to płacisz tylko za krem pod oczy 147 zł, a płyn beztłuszczowy, płyn do demakijażu, który kosztuje 93 zł, jest gratisem. Wartość tego zestawu to jest 240 zł, ale płacisz tylko 147 za sam krem, a dostajesz płyn beztłuszczowy w prezencie. To są moje propozycje właśnie na święta, zestawów świątecznych, zestawów prezentowych, albo nie musi to być zestaw świąteczny dla kogoś, to może być zestaw świąteczny albo zestaw prezentowy dla Ciebie. Słuchajcie, lepszej oferty w żaden Black Friday, Cyber Monday i nic podobnego po prostu nie będzie niż to, co ja Wam pokazuję teraz.
Kolejnym zestawem to już będzie, słuchajcie, piąty zestaw, bardzo uniwersalny również. Jest, słuchajcie, tylko żebym się tutaj teraz nie pogubiła. Tak, to jest tutaj zestaw. Zestaw, który nazywa się Przetańczyć całą noc. Te zestawy muszą mieć jakieś nazwy, żebyśmy się nie pogubiły. I w zestawie tak, koszt zestawu to jest 222 zł i w zestaw wchodzi transparentny puder taki sypki, transparentny, czyli on jest biały. Transparentność pudru, dlaczego, co to jest puder transparentny? Po pierwsze to jest puder przezroczysty, to, że on jest biały, on na twarzy nie zostaje biały. Transparentny, czyli przezroczysty, to jest puder, który wykańcza Ci makijaż. Nakładasz go na podkład, albo jeżeli nie używasz podkładu, to nakładasz go na krem. Buzia musi być po prostu wilgotna albo od kremu, albo właśnie od podkładu i on wtedy się przykleja, wyrównuje Ci niedoskonałości na Twojej skórze, wchodzi w te wszystkie linie i zmarszczki, wypełniając je, więc buzia jest piękna, jest gładka, ale przy okazji też matowi Twoją skórę, szczególnie dedykowany dla kobiet, które mają, a to jest większość kobiet, które mają z tym problem, produkt, który matowi Ci strefę T, czyli czoło, nos i broda. Tutaj szczególnie ta strefa, możesz go dokładać sobie w ciągu dnia, mieć go w torebce, dokładać go w ciągu dnia. On daje Ci takie stuprocentowe matowienie, jeżeli lubisz taki efekt. Do niego w zestawie jest tusz Fanorama. Tusz Fanorama, mój ulubiony tusz, słuchajcie, to jest tusz, który kiedy wszedł do sprzedaży, ja od razu się na niego przestawiłam i już mi tak po prostu zostało. To jest tusz, który po prostu uwielbiam. Tusz Fanorama, który ma szczoteczkę w kształcie klepsydry. Tak wygląda szczoteczka, zobaczcie, w kształcie klepsydry. Będę Wam pokazywała tak po kolei, bo tu są cztery kamery i żeby w każdej to było widoczne. Tusz Fanorama ze szczoteczką w kształcie klepsydry. Szczoteczka, która nawet na szczycie ma włoski, możesz bardzo, bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie. To jest precyzja w wyczesaniu włosków na rzęsach, nawet w pionie, szczególnie te dolne rzęsy, nawet tam, gdzie już myślisz, że tych włosków, tych rzęs nie ma, to one tam są i właśnie wyczesane tą szczoteczką to będzie taka czarna czarność, słuchajcie, taka smolista czerń na oczach właśnie przy użyciu tego tuszu z perfekcyjną, precyzyjną szczoteczką. No i trzecim produktem w tym zestawie jest pędzel. Pędzel właśnie do tego pudru, żeby go perfekcyjnie nakładać, precyzyjnie aplikować, żeby w te wszystkie zakamarki, szczególnie przy skrzydełkach nosa, na brodzie, żeby wszędzie go dokładnie zaaplikować, to właśnie jeszcze jest pędzel. I teraz te trzy produkty stanowią zestaw. Wartość zestawu to jest 222 zł, ale Ty płacisz 160. 160 zł, gdzie pędzel jest prezentem. Płacisz tylko za tusz i za puder, a pędzel jest prezentem.
Nie ma kobiety, która nie użyłaby tego zestawu, bo każda kobieta używa jakiś tusz, najczęściej czarny, i każda kobieta jest w stanie poradzić sobie z pudrem transparentnym, a z pędzla się ucieszy, więc jeżeli potrzebujesz czegoś takiego bardzo neutralnego, a chcesz, żeby to były dobrej jakości kosmetyki, to ten zestaw będzie idealny. No i ostatni, słuchajcie, zestaw. Ostatni zestaw, który nazywa się Pocałunek Królowej. Wartość tego zestawu to jest 255 zł i w jego skład wchodzi znowu tusz Panorama, smolista czerń i precyzja w wyczesaniu rzęs. Wchodzi szminka, żelowa szminka, słuchajcie, w takim malinowym kolorze, malinowy kolor bardzo uniwersalny. Właściwie to kiedy robię makijaże okolicznościowe, czy kiedy mam warsztaty makijażu z kobietami, to ten odcień szminki pasuje prawie każdej kobiecie. Przez tyle kobiet, ile malowałam, to może dwie tylko miały problem z tym odcieniem, bo potrzebowały czegoś bardziej wyraźniejszego, ale to jest odcień, który pasuje w większości kobiet. Taki malinowy, nazywa się mrożone maliny. Mrożone maliny, wyobraź sobie, jaki to jest kolor mrożonych malin, Raspberry Ice. Szminka, która jest szminką niematową, to jest szminka, która jest w połowie satynowa. Żelowa szminka w kolorze Raspberry Ice w połączeniu z tuszem Panorama. I do tego jeszcze jest eyeliner. Eyeliner w flamastrze. Eyeliner jest wodoodporny z flamastrem. Zobacz, końcówka taka flamastra zakończona szpiczasto. Cześć Marcelinko, dzień dobry, dziękuję Ci bardzo. Zakończona szpiczasto, to jest wodoodporny flamaster, precyzyjny do wyrysowania kresek na oczach, do przyciemnienia linii rzęs. Nie musisz być jakąś ekspertką w rysowaniu kresek. Ty możesz po prostu tym flamastrem przyczernić, przyciemnić sobie właściwie linię rzęs, tam gdzie te rzęsy się kończą, zostawić. To nie musi być do wyrysowania, aczkolwiek bardzo precyzyjnie wyrysuje Ci też kreski na oczach, taką piękną jaskółkę może stworzyć. No i zobacz, i kolejny zestaw, który jest bardzo uniwersalny. Tusz, każda kobieta używa jakiś czarny tusz, każda ucieszy się z flamastra wodoodpornego i każda używa właściwie jakiejś szminki, więc kolejny uniwersalny zestaw, wartość 255 zł, ale Ty płacisz tylko 175 zł. Taka jest cena tego kompletu. Ten wodoodporny flamaster, czarny eyeliner jest prezentem właśnie w tym zestawie. Płacisz tylko za tusz i za szminkę, a flamaster jest prezentem. Dziewczyny, i to wszystko, co ja dla Was przygotowałam, ale to nie jest pierwszy i jedyny raz, kiedy ja Wam o tych zestawach będę opowiadała, bo ja dzisiaj tylko Wam chciałam nakreślić, chociaż i tak mi to trochę czasu zajęło, ale dzisiaj tylko chciałam Wam nakreślić mniej więcej, jakie są zestawy przygotowane, z czego możecie korzystać i spieszcie się, jeżeli chcesz zamówić któryś z tych zestawów, albo jeżeli chcesz zapytać, to pytaj w wiadomościach prywatnych. Ja jestem do Waszej dyspozycji, ponieważ te zestawy Jestem przygotowana na pewną ilość i firma, z którą współpracuję, Mary Kay, też jest przygotowana na pewne ilości, ale wszystkie ilości w pewnym momencie zaczynają się kończyć, więc żeby nie było tak, że zostajesz na ostatnią, zostawiasz sobie to na ostatnią chwilę, bo po prostu zestaw, który masz na oku, może go nie być już w pewnym momencie, więc nie czekaj, składaj zamówienia i ciesz się już teraz tymi kosmetykami, zrób sobie troszeczkę wcześniej święta. Dziewczyny, jeżeli macie ochotę, to dzisiaj zerkajcie szczególnie na Instagramie, zerkajcie do mnie na Instagram w relacje, bo jeszcze w relacjach te zestawy się dzisiaj pojawią. Też dam Wam podlinkowanie do filmów albo do strony, gdzie można je kupić, bądź do filmów, gdzie o niektórych z tych produktów opowiadałam, więc śledźcie na Instagramie moje stories, moje relacje, tam będzie troszkę więcej. Dzisiaj to już wszystko, buziaczki i do zobaczenia jutro rano.